Wydaje się, że morze skrywa swoje tajemnice za zasłoną czasu, ale dziś uchylimy tę zasłonę. Nasza historia zaczyna się w momencie, gdy doświadczony badacz, kierując się wiarygodnymi danymi i własną intuicją, zanurza się w hałaśliwe głębiny. Na morskim dnie, pod warstwami piasku i wodorostów, nasz bohater znajduje coś nieoczekiwanego. Przed nim ukazuje się nie tylko zwykły wrak. To idealnie zachowany niemiecki okręt podwodny z czasów drugiej wojny światowej. W chwili odkrycia serce bije szybciej. Przed oczami zamiera w ciszy podwodny gigant, zdolny opowiedzieć wiele historii, jeśli tylko jesteś gotów słuchać. Co ją tu sprowadziło? Jak ukrywała się przed wzrokiem żeglarzy przez dziesięciolecia? Ale pojawiają się nie tylko pytania, na które dopiero zaczyna się rodzić domysł. I przy obecnym układzie wydaje się, że jego oczekiwania już wkrótce zostaną spełnione. Jednak konstrukcja okrętu podwodnego sugeruje coś znacznie więcej niż tylko tajemnice. Wśród wielu historii drugiej wojny światowej zaginięcie tej łodzi podwodnej zawsze pozostawało jedną z najbardziej zagadkowych tajemnic. W pewnym momencie, zanurzone w głębinach wody, na zawsze zniknęły dla świata najlepsze dowody jej ostatniego rejsu. Ale dlaczego zdecydowała się nie wracać do bazy? Jakie wydarzenia doprowadziły do tragedii i czy to, co się stało, mogło zmienić bieg historii? W archiwalnych zapisach zachowały się jedynie fragmentaryczne dane o jej wypłynięciu oraz jeszcze bardziej niepokojące domysły na temat tego, co mogło wydarzyć się na pokładzie. Być może członkowie załogi otrzymali tajny rozkaz albo zetknęli się z czymś zupełnie niezwykłym. Strzępy zdań, ustne opowieści i tajemnicze szyfry tylko podsycają zainteresowanie. Może sekret tkwi w stratach poniesionych podczas bitew morskich? A może chodziło o coś więcej niż tylko zwykłą operację wojskową? Badacz czuje, że zbliża się do rozwiązania zagadki, wiedząc, że historia często odsłania swoje tajemnice najbardziej wytrwałym. Zanurzając się w morze, nasza załoga po raz pierwszy stanęła twarzą w twarz z tajemniczym okrętem podwodnym. Powoli przedzierając się przez ciemność, badacz wraz ze swoją ekipą odczuwali zarówno ekscytację, jak i podziw wobec tego, co znajdowało się przed nimi. Zakrzywienia kadłuba, ledwie naruszonego przez czas, skłaniały do refleksji nad tym, jaką skalę historii skrywa. Błyski świateł podkreślały detale niewidoczne w dawnych czasach, wywołując pytania o to, co wydarzyło się w tamtym przełomowym momencie. I oto surowa stal okrętu w świetle reflektorów odsłoniła strzępy napisów oraz obraz zatopionych złudzeń. To budziło poczucie dotyku czegoś żywego, czegoś, co kiedyś oddychało, lecz teraz zastygło w czasie. Każde przelotne spojrzenie odsłaniało nowe szczegóły, niczym fragmenty układanki ogromnego i niewidzialnego świata. Ale tajemnice wciąż nie zostały odkryte, a pod grubą warstwą stali kryją się jeszcze mroczniejsze i bardziej zadziwiające odkrycia. Czym są te dziwne ślady na kadłubie i co mogą skrywać pod sobą? Ekspedycja badawcza, wchodząc do wnętrza zatopionego okrętu podwodnego, po raz pierwszy poczuła oddech czasu, który uwięził ich w pułapce żelaznych ścian. Każda sekcja statku okazała się zamrożonym zdjęciem z przeszłości, a pochyłe korytarze zamieniały się w zawiłą drogę prowadzącą do nieznanych skrytek.
W wąskich przestrzeniach, pośród starych, wyblakłych map i gnijących posłań, odkryli coś, czego nie spodziewali się zobaczyć. Światła latarek wydobyły obrazy z dawno zapomnianych wspomnień. Półki zasypane dziwnymi paczkami i żelaznymi skrzyniami zamkniętymi na kłódki, niczym same ściany statku, były strzeżonymi skrytkami. Na zakurzonych poszyciach widniały tajemnicze emblematy, jakby sugerujące tajne operacje, o których historia wolałaby milczeć. Jednak w niektórych skrzyniach czekało na nich nie tylko materialne dziedzictwo, ale i niezwykłe znaleziska, które skłaniały do refleksji nad połączeniem ludzkiego życia z nieznanymi elementami. Wśród dokumentów i listów pokrytych warstwą czasu odnaleźli mapy, których trasa nigdy nie została doprowadzona do końca. Cienka granica między rzeczywistością a fikcją zaczynała się zacierać, a niejasne domysły przenikały powietrze, zapowiadając nowe niespodzianki. I zanim nasz badawczy entuzjazm zdążył opaść, przed nim otwierał się jeden z najbardziej zadziwiających aspektów tego znaleziska. Posuwając się coraz głębiej w głąb okrętu podwodnego, nasi badacze natknęli się na coś, co z łatwością mogłoby stać się główną zagadką tej ekspedycji. Tuż przed ich oczami pojawiły się urządzenia, które nie występowały w żadnym ze znanych im modeli z tamtego okresu. Te instrumenty wyróżniały się na tle typowego technicznego wyposażenia okrętu, jakby zostały przyniesione z innej rzeczywistości lub czasu. Każdy znaleziony obiekt był pokryty zagadkowymi symbolami, a ich przeznaczenie pozostawało łamigłówką. Niektóre urządzenia przypominały elementy łączności, inne zaś, najwyraźniej, miały regulować coś znacznie poważniejszego. Być może były one częścią tajnych projektów, które nie trafiły do zwykłych podręczników technicznych albo zostały stworzone do zadań, o których możemy jedynie spekulować. Ale co oznaczają te tajemnicze symbole? Jakie sekrety skrywały te dziwne mechanizmy i kim byli ci, dla których były przeznaczone? Krople zmarszczek na powierzchni czasu dają nadzieję na właściwe odpowiedzi. A może były to jedynie zawiedzione oczekiwania prowadzące do nowych odkryć? Przygotujcie się, ta zagadka będzie kolejnym krokiem w rozwiązaniu całej historii. Jednak to dopiero początek nowych pytań. Wkrótce bowiem naszym bohaterom wpadły w ręce wyjątkowe dokumenty, które nie spodziewały się swoich odkrywców. Bezpośrednio na swojej drodze badacze natknęli się na zadziwiającą kolekcję dokumentów, które przez lata ukrywały się w całkowitej ciemności. Zardzewiałe metalowe kontenery okazały się prawdziwymi skarbcami historii, z których wystawały pożółkłe kartki raportów i listów, niczym głosy zagubionego czasu. Wśród nich znajdowały się starodawne mapy, których trasy rozchodziły się w nieprzewidywalnych kierunkach, oraz tajemnicze rozkazy, napisane językiem pełnym szyfrów i zagadek. Tym, którzy podjęli się rozszyfrowania zawartości, ukazał się niezwykły obraz. Dokumenty rzucały światło na tajne operacje i potwierdzały tezę, że okręt podwodny odegrał w wydarzeniach wojny znacznie większą rolę niż wcześniej przypuszczano.
Kilka zapisów zawierało nazwiska i stopnie członków załogi, którzy po sobie pozostawili niewyjaśnione zniknięcie. Co jeszcze bardziej zagadkowe, wśród zwojów znalazły się zapisy sugerujące kontakt z nieznaną siłą, która odmieniła losy załogi. Te znaleziska skłaniają do dalszych badań. Czyżby okręt podwodny był jedynie częścią większej gry? Dokumenty, jak żadne inne, wplatały tajemnice w rzeczywisty świat i ślady tych, którzy kiedyś tu byli. I tak, nie zdążywszy jeszcze pojąć wszystkich przesłań przeszłości, nasi badacze natrafiają na ślady bitew, jakby ożywiające pamięć tego zatopionego olbrzyma. Światło latarek przebija się przez masę wody, ukazując tajemnicze ślady na kadłubie okrętu podwodnego. Wyglądają niczym ziejące rany dawnych bitew, w których czas zatrzymał się w swoich przerażających przejawach. Uderzenia widoczne na poszyciu jakby krzyczały o dramacie, który rozegrał się w morskich głębinach i skrywają w sobie tysiące nierozwiązanych zagadek. Ślady po pociskach artyleryjskich, ledwo dostrzegalne pod warstwami rdzy, wypełniają ten obraz niepokojem i napięciem. Wydaje się, że każde wgniecenie opowiada swoją własną historię o tym, jak okręt podwodny toczył zażartą walkę o swój los. Pogniecione metalowe panele i wystające ostre fragmenty nadają tej historii wyrazistość i głębię, przenosząc badaczy w złowieszcze chwile morskiej bitwy. Napotykając coraz to nowe ślady zniszczenia, badacze zaczynają się domyślać, że ostatnie chwile okrętu były skutkiem brutalnego starcia z wrogiem. Jakie to były bitwy? Kto stawił tak potężny opór? Być może rozwiązanie jest blisko i wkrótce znajdą coś, co rzuci światło nie tylko na tę tajemnicę, ale także na los tych, którzy byli na pokładzie tamtego feralnego dnia. Nadszedł czas, by przejść do bardziej osobistych znalezisk, strażników mrocznej prawdy. W głębi ukrytej przed wzrokiem kryje się coś niewytłumaczalnie upiornego i tajemniczego. Nasi badacze, zagłębiając się w wnętrza okrętu podwodnego, natknęli się na znalezisko przypominające, że kiedyś toczyło się tu ludzkie życie. W jednym z przedziałów, pośród gruzów i chaosu, ukazują się im niezidentyfikowane szczątki, starannie ułożone w ustronnym miejscu. W skąpym oświetleniu kształty i kontury wydają się niejasne, ale jedno staje się oczywiste – to ślady odeszłych dusz, które na zawsze zastygły w lodowatej ciszy. Zastygłe w mocnym uścisku czasu, te szczątki budzą wiele pytań o losy tych, którzy znaleźli się w niewoli żelaznego giganta. Kim byli ci ludzie? Jakie tajemnice mogli zabrać ze sobą do tego ostatniego zatopionego schronienia? Odzież w łachmanach, ledwo widoczne naszywki i osobiste przedmioty leżące obok, jakby chciały opowiedzieć swoje historie. Ale czas jest bezlitosny i odpowiedzi wciąż wymykają się między palcami. Badacze czują odpowiedzialność za te dusze na pokładzie i wydaje się, że stopniowo zaczynają odczuwać ich obecność. To niezwykłe, a zarazem ponure odkrycie skłania do refleksji nad powtarzającą się tragedią w historii ludzkości. Ale przed nimi czeka jeszcze więcej odkryć i coraz bardziej zadziwiających wydarzeń, które mogą doprowadzić do rozwiązania tej zagadkowej historii. Następny rozdział obiecuje jeszcze głębsze zanurzenie się w tajemnicę, pozwalając spojrzeć na to, co pozostaje poza granicą zwykłego postrzegania.
W przyciemnionych korytarzach okrętu podwodnego, gdzie wspomnienia i rzeczywistość splatają się w tajemniczym tańcu, krążą legendy o duchach. Te opowieści przekazywane są szeptem, jakby w obawie przed obudzeniem mieszkańców ciemności otulającej metalowe ściany. Nasi badacze niejednokrotnie zauważali dziwną, niemal nadprzyrodzoną obecność, delikatne ruchy na obrzeżach pola widzenia, jakby ktoś obserwował ich z przeszłości. Nerwowe napięcie narasta, gdy dopuszczają do siebie myśl, że dawny załoga mogła tu pozostać uwięziona przez upiorne okoliczności. Stare morskie opowieści opisują, jak dusze marynarzy, które nie zaznały spokoju, błąkają się po stalowych labiryntach, próbując przekazać swoje niedokończone historie. Niezwykłe zjawiska, szelest tam, gdzie powinna panować cisza i dreszcz przebiegający po skórze tworzą atmosferę grozy i tajemnicy. Dlaczego dusze zostają tu uwięzione, co je trzyma w tym świecie i jaką historię chcą opowiedzieć tym, którzy odważą się zanurzyć w tajemnicę? Rzucając spojrzenia w najciemniejsze zakamarki i przeszukując każdy cal statku, badacze starają się odkryć prawdę ukrytą w tych legendach. Wkrótce ich droga doprowadzi do odkryć, które zmuszą do ponownego przemyślenia przeszłości i teraźniejszości, odsłaniając magiczne momenty ludzkiej historii splecione nićmi z niewyjaśnionymi zjawiskami. Historia, która nastąpi dalej, uchyla oczy na wielkość tego podwodnego bestiariusza. Od najdawniejszych czasów morza uważano za miejsce, gdzie rzeczywistość i mity splatają swoje tajemnicze opowieści. Okręt podwodny znaleziony na dnie morza nie jest wyjątkiem. Według lokalnych opowieści nie był to zwykły okręt wojenny, lecz nosiciel niezwykłych właściwości. Legendy przekazywane z ust do ust opowiadają, jak podczas swoich ostatnich podróży okręt podwodny tajemniczo znikał i pojawiał się, jakby potrafił ominąć każde niebezpieczeństwo. Mówi się, że na jej pokładzie mogły dziać się niewytłumaczalne zjawiska, świecące światła, dziwne dźwięki, a nawet zegary, które zwalniały swój bieg. Coś, co istnieje poza granicami zwykłego postrzegania, pobudza wyobraźnię, poddając w wątpliwość granice między tym, co możliwe, a tym, co fantastyczne. Dodajmy do tego legendę o tajemniczym urządzeniu, rzekomo zdolnym wpływać na prądy morskie, a nawet pogodę, a okręt podwodny zyskuje aurę niemal mistycznego artefaktu. Te opowieści znajdują oddźwięk nie tylko wśród tych, którzy od dzieciństwa słyszeli legendy przy ognisku, ale także wśród badaczy zmuszonych do ponownego przemyślenia swoich wyobrażeń o tej łodzi podwodnej. Wzbogacone bogatym kalejdoskopem mitów, stają się źródłem inspiracji i intryg dla wszystkich, którzy zetknęli się z wielkością tej historii. Ale to nie tylko mity pobudzają wyobraźnię, być może następne znalezisko uchyli rąbka tajemnicy nad szokującymi faktami, których nikt się nawet nie spodziewał. Kiedy wydaje się, że nasza praca badawcza już przyniosła wiele odkryć, jedna z najbardziej oszałamiających tajemnic wciąż czeka na swój moment. Przemierzając zakurzone korytarze tej podwodnej relikwii, zespół natknął się na sprawę, od której zapiera dech w piersiach.
Coś, co całkowicie zmienia wszystkie ich dotychczasowe wyobrażenia. Za masywnymi drzwiami, które od wielu dziesięcioleci nie były dotykane przez ludzi, znaleziono coś zupełnie niewiarygodnego, niewielką, lecz wyjątkową taśmę wideo. Prawdziwym wyzwaniem okazało się nie tylko odnalezienie tego zagadkowego obiektu, ale także zrozumienie jego znaczenia. Gdy ciekawość i ostrożność w końcu ustąpiły rozsądkowi, taśma ujawniła swoje sekrety. Były to zdjęcia wykonane z pokładu okrętu podwodnego tuż przed jego ostatnim rejsem. Żaden z archiwów znanych historykom nie zawierał czegoś podobnego. Te obrazy były niczym strażnicy dawno zapomnianej prawdy. To niezwykłe odkrycie, bez najmniejszych wątpliwości, wiązało się z jakąś tajną misją załogi. Zapisy, które w intrygujący sposób urywają się w najbardziej napiętym momencie, pozostawiają więcej pytań niż odpowiedzi, ale jednocześnie subtelnie podpowiadają, że najbardziej fascynującą przygodą będzie to, co dopiero zostanie odkryte. Wydaje się, że zasłona tajemnic zaczyna opadać, sugerując historie, które poszerzą nasze rozumienie odwagi i poświęcenia wszystkich tych, którzy walczyli za swoje ideały. Co stało się z tymi, którzy pozostawili po sobie tak bogate dziedzictwo? Kolejna opowieść przeniesie nas przez zasłonę czasu z powrotem w przeszłość, otwierając karty ludzkiej odwagi i prób. Okrutne fale wojny nie tylko zmiotły z powierzchni ziemi cały naród, ale także zachowały nieme świadectwa losów ludzi, którzy pozostali w cieniu historii. Wśród zagubionych artefaktów i umykających wskazówek szczególne miejsce zajmuje pamięć o marynarzach tej łodzi podwodnej. Ich historia, migocząca echem czasu, pełna jest niezwykłej odwagi i tragicznych tajemnic. Załoga, która odbyła swoją ostatnią podróż nie z powrotem do swoich rodzin, lecz w ukryte głębiny oceanu, niosła ze sobą cienie dawnych żyć i przyszłość, która nigdy się nie spełniła. Ci mężczyźni, wykazując się wytrwałością w burzy sprzeczności, stali się symbolem niezłomnego ducha, mimo nieznanej ceny, jaką przyszło im zapłacić. Dowody znalezione na pokładzie rozchodzą się niczym wzory niespełnionych wyroków losu, skłaniając do refleksji nad tym, jak to było prowadzić ten okręt podwodny. Ich listy, pełne myśli o domu i wątpliwości, wydają się echem dla tych, którzy zakochali się w morzu i na zawsze odeszli w jego objęcia. Załoga stała się głosem historii, która wpisała swoje wersy w krwawą kronikę czasu, a jednocześnie budzi nieprzemijający podziw u każdego, kto wkracza w jej ramy. Ta historia wkrótce skupi się wokół nowych odkryć, przybliżając nas jeszcze bardziej do zrozumienia atmosfery, w której ci marynarze żyli i walczyli o swój los.